Cześć, z tej strony Arek Brawl Games, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj ze mną jest...
Kubaxian, siema.
Będziemy grali w taką gierkę Skribbl i będziemy zgadywać postacie z Brawl Stars, a więc już dajemy start game'a. A więc ty rysujesz. Okej. Okay. Kogo będziesz rysował?
Dobra, teraz najpierw ja.
No, to leć.
Dobra. Dobra, to będzie łatwe.
Dobra, <laughs> szybko. Okej. Zielony kaktus.
No kto to może być, no?
Spike. Dobra, Spike narysowany, dobra.
Fajnie.
Teraz ja. O, ja wezmę sobie to, bo to będzie ciężkie. I co? Pójdzie ci? Pójdzie ci?
O kurde, o kurde, co to jest? O Wiebuś. Tylko je- O nie, nie wiem, jak się to pisze.
<laughs>
<laughs> Najgorzej. Dobry. Jezu. Kapsel mi się włącza, dobra.
Będę musiał to wygrać. Każesz mi montować.
Squeak. Nie. Kapsel mi się włącza, help.
Szybko.
Nie.
<laughs>
Co ty wybrałeś?
To jest takie łatwe. Oj.
Nie ma, nie wiem na tego.
Zrobię cięcie, bo Sebastian to będzie pięć lat zgadywał.
Nie.
Mu się czas skończył, widzowie.
Dobra, tego nie... To nagrałem od nowa?
To było, to było. Nie nagrywa się nadal.
Dobra.
Tak.
Dobra, teraz...
Okej, ja wygrywam, ja wygrywam na S. Ja wygrywam na S.
Kurde.
No co?
Dobra.
O, wie, znowu to... Nie, nie. Nie sprawdzę w sumie.
To jest kurde łatwe, tylko poczekaj. O Jezus.
Eee...
O Jezus.
Ej, co to? A! Chyba to.
Jak to narysować? O, dobra.
No dobra, wiedziałem. siedemdziesiąt ci dało. O, to będzie kozak. To bardzo trudno. O, nie! To, to jakąś krychę zrobiłem. To będzie bardzo trudne, ty tego na pewno nie zgadniesz. Tego na pewno nie zgadniesz, wiesz?
Okej. O Jezus, co to jest? Co to jest?
Na pewno tego nie zgadniesz, wiesz?
Hmm.
<laughs> Nie, Edgar.
Ale
Chcesz podpowiedź? Skinek wyszedł w najnowszym update'cie.
Ty to skin dodałeś. A dobra, chyba wiem. Aż, a to jest...
Mówię, że skinek do tej postaci wyszedł w najnowszym update'cie.
A, no nie. Ninja.
To nie, nie ma skinu.
Moment X D.
Nawet to X D napisałem.
Co to jest? Jezu, no ja...
A jeszcze masz pięć sekund, szybko dawaj.
To jest trudne. Ry... O...
No Byron.
Byron, Jezu! Byron.
Byron.
Co to, to w ogóle nie było?
Dobra, ostatnia runda.
Dobra, ostatnia runda niestety, dobra.
Dobra, ostatnia runda.
Let's go. Let's go.
Jak będziecie chcieli rewanż tego odcinka, bo można zawsze nagrać, to piszcie w komentarzu, napiszcie w komentarzu Byron.
Tak, to jest rewanż. Rewanż.
<laughs>
Czekaj, tak.
A dobra. Ej, znowu, znowu masz spajka? Czy ty naprawdę znowu masz spajka?
Dobra, ja to kurde wsunę. Ale chyba... O.
Nie, to nie był Spike. To to jest?
Czekaj, dobra, czekaj, o, śmiech.
Kto to jest? Ej, kto to jest?
Dobra. Nie powiem ci, Jezu, co to myślałeś, że ci powiem?
E, lol, e.
Lol. Jezus. Dobra. Dobra, to teraz.
No, <laughs> kto to jest? Bo od kika mu dam.
Trafimy.
Łe.
Zobaczysz.
No, kto to jest? To jest... Wiem, kto to jest.
To powiedz.
Nie powiem. Co?
Nie.
<laughs> Oj.
Moja, moja praca
Dobra, ostat, ost, ostatnia gierka.
Dobra.
Okej, to ja na... O, nie, daj, czemu mi się samo rysuje?
O Jezus.
Nieważne. Dobra, dobra. Rysujemy tutaj cyk. Cyk, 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 cyk. O.
O, już wiem.
O nie! Jaki róg?
A Feniks?
Masz podpowiedź tutaj nawet fire.
Czekaj.
No to jest fire i co nie mogłem trafić przez pół roku.
Jak napisałeś?
<laughs>
No nie.
No to jest oczywiste. <laughs> Ja zgad.
No wiem.
To jest takie S, naprawdę.
Ja pierdolę.
Cięcie. Yy, Okej, powracamy. Mikrofon się mi włączył. Tak. No dobra, a więc masz trzy, dwa, jeden, S. Wygrałeś z Kubaxianem, a więc w tym, to była Amber, a więc w tym odcinku to by było na tyle.
Maria, to
I siema! Pa, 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 Kubaxian.